Siemano wszystkim, tutaj y, Dublasek. Chciałbym wam pokazać y, serwer prywatny Metina Theris. Y, pokażę jak, co jest w mieście i omówię z grubsza, co będziemy nakręcać w kolejnych odcinkach. Teraz wejdę na serwer. Mamy zapisywanie postaci, jak widać, znaczy pasów do postaci. To mój ninja, jak widzicie, gram ninją, archerem. Kupiłem sobie kostium. Chwila, wejdziemy na serwer. No wchodzimy i zaraz to wszystko pokażę, jaki co jest w mieście, gdzie można co kupić. A więc tak wygląda, no nic się prawie że nie zmieniło. Tu jest... Yy, chwila. Tu jest dozorca, ale rzadko kto z niego korzysta, ponieważ jest yy, taki pierścień, który tu ma podstawowe funkcje, z którego możemy kupić mikstury i otworzyć item shop, magazyn przedmiotów, włączyć, włączyć lub wyłączyć anty-exp, czyli że jak to włączymy, to z mobów nam nie leci exp, to jest dobry na dropy. Tu jest weryfik-, weryfikacja screenshota, nawet nie wiem, co to jest. A, tu, że screenshota możemy sobie zrobić. Tutaj jeszcze podstawowe funkcje. Tu już nic nie ma. Tu mamy wczytaj, zapisz pozycję, czyli jak na przykład stoję tutaj, zapiszę i później wejdę w wczytane, to mogę sobie w to wejść. Tu teleport do lokacji, no i jak wiemy, tu główne miasta, ekspowiska do setnego poziomu, ekspowiska powyżej. Jak tu, tu jest tak, handlarz y, zbroją, otwórz sklep, tam takie podstawowe rzeczy na mniejszy level, plus dziewięć, jak widzicie. Idziemy dalej. Tu jest handlarz bronią. Tu jest takie coś jak umiejętności wzmacniające, czyli tu sześćdziesiąt procent na pomyślne ulepszenie i ulepszamy taki, ja mam akurat umiejętność Berserk, jest jeszcze umiejętność Magik i umiejętność Defender, coś takiego. Ja mam aktualnie M trzy, maksymalnie jest M dziesięć i wbijamy to księgami, możemy od ludzi kupić albo z item shopu po prostu, jak kto woli. To na razie jak nam M trzy z M dziesięć daje mi szybkość ataku plus trzy, wartość ataku siedemdziesiąt pięć, siła pięć, max H P osiemset. I tu ha, otwórz sklep, tu mamy tak, długi, F M S-a, no takie bronie podstawowe, jak kojarzycie.
Turip, takie duperele. Idziemy dalej. A, tu o misjach bym zapomniał. Są tu takie trzy główne podstawowe misje. Legendarne kamienie. Ja mam akurat yy, wy-, wykonałem chyba, poczekaj, jeszcze zobaczę zadania. Yy, nie, do, teraz muszę zabić chyba Metina dziewięćdziesiąty. To je, to mamy, to jest takie zadanie, że musimy zabijać od piątego levela w górę Metiny wszystkie, po kolei, jakie mamy zadanie. Piąty, dziesiąty, piętnasty. Kolejną misją jest analiza biologa, to już wykonałem. Chyba. A nie, teraz będę tak samo miał czarny lód. To muszę chyba Ziny zabić, żeby dostać tego czarnego loda. I tajemnicze kreatury to są, że musimy zabijać bossy. Dalej to tu mamy zamiast tren-, trenerów, jak to zawsze stali, żeby sobie wybrać umiejętność, to mamy taki posąg. Tu jest cofnij umiejętność do G, bo ja już nie mogę, bo mam powyżej osiemdziesiątego levela. Ale jeżeli masz, y, do osiemdziesiątego w ogóle można zmieniać tu skille i dostaje się od razu na G, nawet na piątym levelu. U Octavio to się chyba nic nie robi. Nie. A u, u starszej pani możemy, ja akurat nie mam, odebrać y, punkty doświadczenia za misję, na przykład te bossy, analiza biologa, legendarne kamienie. Y, co tu jeszcze? Tu, tu możesz, można sobie wziąć ślub, no jak, no jak na P L normalnie. Tu, a i w ogóle tu jest zmieniony biolog, y, że bo, biolog stoi tutaj, a nie tam, żeby daleko nie biegać, bo to bez sensu tyle biegać. Y, I tu bonusy, jak się zrobiłem misję na osiemdziesiąty level, to mam bonus taki, że mam chyba trzydzieści szybkości poruszania się dodatkowo. Kurde, coś mi się... Dobra, na razie do dupy. Yy, co tu jeszcze? Dobra, to. Handlarka różności. To mamy tak, otwórz sklep, to mamy takie rzeczy podstawowe, jakie tu mam. O, bryłki możemy sobie kupić. Tu autopoty. Marmury, które możemy zakle-, no, zakląć w niego potwora. Takie podstawowe rzeczy jak na privie. Dalej to jest... Siemanko, jestem z powrotem, małą przerwę miałem, tu akurat jakiś sura się pałęta. Zapomniałem o kowalu, tu możemy wytwarzać szmaragdy z pereł, które są potrzebne do ulepszania. I żeby wytworzyć taki szmaragd, potrzeba po każdym rodzaju pereł. Handlarka różności dalej, otwórz sklep już brałem, biuro rzeczy zapodzianych, to mamy, możemy kupić rzeczy, które dostajemy na start, które po prostu może nam zginęły czy wypadły. Dalej tu mamy fryzury na każdą postać i połącz wszystkie przedmioty w E Q, ponieważ niektórych nie można łączyć także myszką i tym trzeba. Tu jest ten. Y, tu można ulepszyć kilofa sobie tam, jeżeli jest już dobrze ulep-, no jak mamy max punktów, to możemy go ulepszyć. U bankera możemy wypłacać pieniądze, które dostajemy z misji tutaj na podstawowe levele i na te metiny, to wszystko. Akurat ja mam chyba zero na koncie aktualnie.
Nie, dwadzieścia pięć milionów, czyli dwadzieścia pięć K K i możemy także kupić zwój wymiany, zwój, no wyboru. I tu mamy zwój postaci, zwój punktów I S i zwój Yang. Możemy tam, głównie kupuję zwój postaci, żeby postać zakląć. I co, co tu jeszcze mogę wam pokazać? Mm, o, tu moje Q mogę wam zaprezentować. Znaczy słabe, ale ulepszam je. To łuk y, roślinności, mam słabe łumki. Kupiłem tutaj sobie taki kostium. Hełm mój. Tam omdlenia, co to ma? Omdlenia ludziom, P, szybkość ataku. Podstawowe rzeczy tu ludzie, siła, omdlenia, P Z, przeszywka, magia, ogień, strzały, miecze, sztylety, dwuręczne strzały. Takie podstawowe A B S, tam, bo tu nie ma takich jak ten. Tu mam trochę hajsu, już sobie uciąłem. Tu, o, tu zbroja jeszcze moja jest. Do expa ją tylko zakładam i kosy jeszcze mam. czterdzieści cztery średnie, tylko że reszta bonów słabe i muszę je zmienić. Co ja tu jeszcze mogę wam pokazać? A, omówię, tu jeszcze powiem wam, co będziemy, będę nagrywał w kolejnych odcinkach. W kolejnych odcinkach będę nagrywał pewnie jakieś ekspowiska, wojny gildii, wbijanie levela na przykład. No, co się da ciekawego, coś w miarę, żeby nie było. Albo jakieś, no nie wiem, bo na bossy wyprawy, takie wszystkie rzeczy, takie ważniejsze. Nieraz może nagram taki odcinek od tak, że mi się nudzi. Co tam jeszcze dodać? To wam pokażę, jak mi łuk na przykład bije. Na razie słabo, ale pokry-, poprawię sobie osiągi. sześć K, jedenaście i osiem prawie, no siedem i pół. Tu mam gildię, znaczy założył ją mój brat, dodałem się. Co ja tu jeszcze mogę wam pokazać? Ekspowiska, o, pokażę wam gdzie expię aktualnie. I zobaczę w ogóle, czy jest mapa V dwa, bo nie, musiałem, miałem zobaczyć i zapomniałem. O, jest, to dobrze, bo będę musiał sobie później ustawić. Znaczy, na, zapisać sobie lokację, gdzie jest y, metin, ten setny level, bo się przydają zawsze te itemy. Muszę w ogóle nowe noże sobie kupić, bo bez sensu to ulepszać, jak ciągle mi pali. Omdlenie wpadło im. Rozwalę trzy potworki i idę stąd. Co ja mogę wam jeszcze tu będę nagrywał? Pomyślmy. No nie wiem, postaram się jakieś najciekawsze rzeczy nagrywać, jakie się tylko da. I zobaczyć jeszcze, czy tylko będę z Therisa nagrywał, może jeszcze jakąś grę fajną ogarnę. Jakąś, nie wiem, zobaczę jeszcze. Albo może jakiś jeszcze inny prywatny serwer nagram, zobaczę, jak będzie szło. Co tu mam?
A, powiem dlaczego może gram Archerem. Archerem gram, bo praktycznie to raz może grałem Archerem na jakimś privie. Chciałem zobaczyć, czy tak w miarę ogarnia. Jak na razie to ze skilli nie tak źle tłuczę. Na wyższym levelu pytałem się ludzi, to powiedzieli, że ogarnia w miarę. No i tego, no i postanowiłem, że może trochę pogram tym. Dobra, skoczymy do jeszcze teleportu w tej lokacji. A, i jeszcze pokażę jedną rzecz. M jeden Pera na przykład. Pera to jest połączone Shinso i Junio. Są połączone mapy, ponieważ i tak dużo ludzi, znaczy no dużo. Zachęcam was do grania na tym serwerze, bo jest, nie ma wiele, wiele ludzi. To jest mapa. Ona jest, o kurde, nie to, sorry. Aria to jest połączone, tele, główne miasto. Aria to jest połączone Shinso i Junio. Tam macie, no w miarę ogarnięta mapa, ale nie grałem jeszcze tam, tylko tyle co jeździłem tak, no nie wiem, bawić się czy tam takie, wiecie. Tylko że mało ludzi strasznie tu jest. Kurczę, coś jest to. O. Jak widzicie jestem. To jest tak trochę porozsypywani są, no ale blisko zawsze wszystko jest. Tu jest Octavio, starsza pani. Tu jest do wybrania e, tych skilli. No, cóż powiedzieć, znaczy no w miarę fajnie, że połączyli. Tu mapa jest, nie wiem, nie znam jej, bo nie grałem nigdy Shinso, nie wiem w ogóle co to za mapa. W miarę fajnie, że połączyli, bo chociaż nie trzeba biegać po trzech miastach i zobaczyć, znaczy po trzech, no na Ingenio zawsze było dużo ludzi, ale żeby coś znaleźć, to tu chociaż jedno miasto połączyli. No dobra, to nie będę was bardziej zanudzał, to zachęcam was do oglądania moich kolejnych filmików, które niedługo dodam. Wtedy już postaram się mieć około setnego levela i może nawet wojnę gildii nagram.